Witam na najszybciej rozwijającym się kanale w Polsce. Ja jestem kamerzysta.
Nie jesteś kamerzysta.
Jak jestem kamerzysta? No to jestem Złota Rączka, a wy klikajcie tutaj czerwony przycisk, tak jak ja walę w tą szafkę.
Ale czemu ty walisz tą szafkę?
Bo naprawiam, no nie widzisz?
Tu jest czerwony przycisk?
Tak, macie klikać tak guzik właśnie. Tak jak ja klikam tą szafkę.
Chyba kliknęli już, wystarczy.
Myślisz, że już dobrze kliknęli? Może jeszcze mocniej nie klikną, jakby nie kliknęli. Kliknijcie tak porządnie, o tak właśnie, klikajcie ten przycisk i no subskrybujcie, tak?
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku przefarbujemy włosy. Zostanie wylosowanych dwóch fryzjerów, a reszta osób będzie farbowana. Jeżeli jesteś nowy na kanale, mam nadzieję, że zdążyłeś już kliknąć czerwony przycisk. I co, widzimy się na dole i zobaczymy, kto dzisiaj będzie się farbować. Cóż, fryzjerzy zostali wybrani. I Oliwia, także fryzjerzy są wybrani, a wy macie przesrane, tak jak ja w sumie, ale ja na własne życzenie w sumie mam przesrane razem z wami. Ja nie wiem w sumie na co ty się przefarbujesz, bo ty już i tak jesteś przefarbowany.
Ja bym się przefarbował to!
Dookoła.
Tutaj inny kolor i na górze inny kolor.
Cały na niebiesko, cały na niebiesko, co ty na to, żeby on już był cały niebiesko, tak jak ja.
Ja nigdy nie farbowałem i chciałem bardzo.
Ja mogę se klatę, bo ja mam takie bujne włosy.
Dawaj tu.
O fu! Fryzjerka numer 1, fryzjerka numer 2. Powiecie, czy spieprzycie nam fryzurę dzisiaj, czy nie?
Nigdy w życiu.
Nie.
Ja mam...
Przecież ja już farbowałam tyle osób.
No pewnie. Ja mam kompetencje wrodzone generalnie.
Nie pamiętasz?
Wrodzone kompetencje?
No jasne, te rączki działają cuda.
Jakoś nie wierzę.
No jak nie? Ja już farbowałam dredziarza i
Zaufaj nam.
Dobra, złota rączka, oni zostali w domu.
Wiolę.
Ty nie wiem, dlaczego w ogóle z nami jedziesz.
Żeby ten, jechać se.
No ja też nie wiem.
Ja lubię.
Aha, no dobra, to wsiadaj po prostu. Nie wiem, może jakiś rzucisz żarcikiem.
Ja lubię jeździć.
Złota rączka, jaki jest żarcik dnia?
Nie wiem, jak się żarcik dnia.
Musisz wymyślić sobie i za każdym razem nas rozśmieszać żarcikiem dnia.
To ja przez drogę wymyślę, okej?
Dobra. Ogólnie to dopiero zorientowaliśmy się, że możemy nagrywać dosłownie wszystkich, no bo wszyscy stali się kamerzystami. Każdy ma obowiązek nosić już maskę, także każdy kopiuje mnie tak naprawdę, bo byłem pierwszy, jakby nie patrzeć. W każdym razie... Co?
Jaki skromny.
No, skromny, skromny. W każdym razie możemy nagrywać wszystkich, już RODO nie obowiązuje, no bo po prostu nie będzie widać twarzy, tak? Człowieka, którego będziemy nagrywać. Nawet starsza pani ma maskę. Każdy ma maskę, każdy, dosłownie każdy ma maskę na ulicy, ale też na ulicach pojawiło się więcej osób, z tego co ja zauważyłem. Nie wiem, czy mi się tylko wydaje, że jest więcej osób, czy odkąd każdy nosi... A, ten pan nie ma maski, mógłby dostać mandat.
Aucie czarne.
A ja bym chciał zielone.
Co, rękawiczki?
Nie mamy.
Co będziecie się kłócić o kolor rękawiczek? Co wy dzieci jesteście?
No ona ma fajne, na stylu.
To moje, mama mi kupiła. Pozdrawiam.
Ja bym chciał zielone, kup mi zielone.
Zielone? A dlaczego niby?
No bo lubię zielone.
A co, włosy też chcesz zielone?
No są zielone farby?
No wydaje mi się, że są.
To bierzemy.
Wydaje mi się, że tylko jedna osoba już może wchodzić po prostu do sklepu, zaraz to sprawdzimy. No, coraz większe te zaostrzenia, nie?
No tak, no i dobrze.
Nosić maseczki. Czemu dobrze?
No bo oni nie dbają o nic, i tak będą na siebie kaszleć patusy.
Nie możemy wejść. Jak się czujesz, że nie możesz wejść do sklepu?
Lipa, bo chciałem wybrać sobie kolorek idealnie, a tak to one wybiorą jakieś badziewie i co?
Dziewczyny, ładne wybieracie kolorki?
Tak, piękne. Piękne będą.
Oby.
Ja chciałem odblaskowy zielony.
Ale ty nie masz prawa do wybierania. I tak będziemy to losować, więc mam nadzieję, że ci wyjdzie.
Jak to?
No będziemy losować, bo zmieniam zasady.
Jak to? No nie.
Normalnie. Tak.
A ja nie chcę mieć jakichś różowych czy coś.
No to będziesz mieć różowe, no.
No nie. No weź.
Nie chcesz mieć różowych?
Nie, bo będę pedałowo wyglądał.
No to wtedy się przesiądziesz z auta na rower.
Ej, a dredziarz robi tylko czerwoną.
No widzisz i wszystko spieprzyłaś.
Mówię, że losujemy.
On już mu wymawiałem, że będziemy losować kolory. Dobra, dawaj Jaszczur, jakiś żarcik dnia opowiedz. Jesteśmy pod McDonaldem, także wydaje mi się, że to jest odpowiedni czas, żeby opowiedzieć żarcik dnia.
No, siedzi babka z dziadkiem w McDonaldzie, nie?
Let's go, leci. No.
I patrzy chłop na nich, a oni wszystko na pół rozdzielają. Picie se rozlewają na pół, frytki na pół i kroją burgera na pół, nie?
No.
I podchodzi i mówi, czemu wy tak na pół dzielicie? O i ten dziadek mówi, no bo jesteśmy małżeństwem od 70 lat, nie? I wszystkim się dzielimy na pół. I odchodzi, no i dobra. I patrzy, a ten dziadek sam wpierdziela, nie? I mówi, no i co, mieliście się podzielić na pół, czemu pan sam żre? No, a babka mówi, no bo ja czekam na szczękę. No co?
Już koniec żartu?
No tak, bo wpierdzielili na pół i szczękę musiała ten wziąć od niego.
Aha, że szczękę mieli na pół, tak?
No.
A.
128,70, zapraszam do okienka zapłat, dziękuję.
Czemu my płacimy w ogóle 200 zł prawie za maka za każdym razem?
No bo jest nas dużo.
Jest nas dużo, no co?
Żrą tyle, że...
Ja dużo jem, widzisz, jaszczur dużo je, no to...
Ja jem dużo jem.
Dobra, zaczynamy.
Głowy.
I co z nią?
Jesteś gotowy?
Czy nie masz...
Ty zostaniesz przefarbowany na taki kolor, że masakra, nie?
Czyli?
No, zobaczysz.
Czyli tylko czuprynę chcesz?
A widziałeś, że ja mam naturalnie pasemko tu?
No masz,
Widziałeś?
W sensie?
piękne, patrz. No widzisz, ma jaśniejsze.
No mam inny kolor. To nie jest.
Dlaczego tak?
No tak mam. Jestem wyjątkowym człowiekiem, najlepszym.
Znamie takie. Chcesz tylko czuprynę?
Nie no, cały.
Tylko górę, czy całość taką?
Nie no, w sensie tu, tylko górę, boki i tył nie.
Zapytam się tylko czuprynę.
Boki i tył nie.
Jest gotowy.
Pacjent.
Będzie golony na łyso.
A ty taki zadowolony dzisiaj?
Ja? No ja jestem zadowolony, ja się zawsze cieszę.
On zawsze cieszy się.
Zawsze się cieszysz?
No swoją mojej mordy, no jak patrzę na twój ryj parszywy. To aż się morda cieszy, że to w ogóle takie coś z kamerą stoi, kurde głupie.
Weź, dredziarz. Ty, szoferku, zrobimy ci coś wyjątkowego.
Tylko co? Bo ja cały czas myślę o tym, jaki kolor, co on sobie wymyślił?
Coś wyjątkowego, to musi być niespodzianka dla widzów.
Coś wyjątkowego.
Na koniec.
No dobra, no to zróbmy to, ale muszę na końcu, bo ja w sumie bym chciał teraz.
Chociaż nie za dużo ci się zmieni.
Za dużo tych farbowań.
Na koniec. I teraz jeszcze ja będę musiał się przefarbować.
Ja jestem pierwszy oczywiście.
A tobie, o Jezu, o Jezu, Wioleczka.
Jest niebieski, tak?
Wioleczka, nie chcesz wiedzieć, jaki wziąłem, nie chcesz wiedzieć.
Niebieski.
Żółty!
Ja...
Jak żółtko.
Żółty.
No już! No to sorry, ja się nie farbuję.
Naprawdę żółty.
Niebieski, miałam mieć niebieskie włosy, mnie nie
Będziesz żółtkiem.
Jakiego spodnie, o taki.
obchodzi to.
Będziesz miała żółty łeb, ryżowy, ryżowy.
Głowa mnie piecze.
Głowa cię piecze?
No.
Boisz się?
Nie, ale mnie piecze. Jakby mi się tam jajka smażyły.
A dupa cię nie piecze po McDonaldzie?
Co?
Czy dupa cię nie piecze po McDonaldzie?
Czemu mam je piec?
A bo jeszcze w toalecie nie byłeś.
Mnie nigdy nie piecze, ja wszystko przetrawię.
Nawet metal?
No kiedyś zjadłem.
On chyba nie był na swoich hamburgerach, Kamuś.
Na moich a bez kitu nie byłeś!
Musimy go zaprosić.
Ty jesteś rudy, czaisz? Jest rudy, nie?
Jak rudy.
Jest.
Jak rudy.
No rudy, normalnie jesteś rudy.
Ale to tylko pierwszy efekt.
Rudy, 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 rudy lis, fałszywiec. W sumie pasuje do ciebie.
To nie miało być.
A nie, to sorry, to do dredziarza by pasowało.
To nie miało...
Co ty tak mówisz?
Fałszywiec, najgorszy.
Ten to wygląda jak kosmita tam takie czułki ma z folii.
Ty, fałszywiec! Fałszywiec z kosmosu.
Ej, słuchaj, oglądałem stare filmy.
No i co, do jakiej konkluzji doszedłeś? To chyba ty się zmieniłeś.
Zmieniłeś się. Kiedyś byłeś fajniejszy.
To chyba ty się zmieniłeś.
Lepszy kiedyś byłeś, zmieniłeś się, już nie jesteś taki.
To chyba ty się zmieniłeś, fałszywcu.
Zobacz, jak wyglądałeś, taki fajny byłeś, a teraz co? Widzisz wspomnienia, ja wspominam stare filmy. A podobają ci się w ogóle moje włosy? Fajny mam kolor włosów?
Nie, wiesz co?
Nie, nie podobają ci się.
Ty słyszysz w ogóle na co on gadasz? Ja się zmieniłem. Ja się nie zmieniłem.
No nie.
A jego fałszywa morda nadal jest fałszywa.
No podobają ci się te moje włosy, czy nie podobają ci się te moje włosy? Raz mówisz tak, raz tak, to ja już nie wiem.
No jak zawsze obrzydliwie, dredziarz, wyglądasz.
<laughs> Czyli bez różnicy dla ciebie.
Co mam ci powiedzieć? Co mam ci powiedzieć? Jak zawsze obrzydliwie. Tak.
Zmieniłeś się i tego nic nie zmieni po prostu.
Mhm.
<laughs>
Ale ty jesteś tak fałszywy, ten twój śmiech. Jezu.
Zmieniłeś się.
Nie mogę na tą fałszywą mordę patrzeć normalnie.
Dobra, jedz mi z miski. Spieprzaj, kurde, żelki.
Fałszywiec.
Dawaj, chodź, chodź.
Co jest? Po co mam to nagrywać?
Wychodź, wychodź, wychodź.
Ale nie rozumiem.
Szybko, musimy wyjść, bo mam mega akcję. Wszyscy wiedzą, że jestem lepszy od dredziarza, no nie? Tak jest?
No i co w związku z tym?
Jest tak?
No trudno, żebyś nie był lepszy od niego, no.
No właśnie.
To każdy chyba jest.
Jest taka sprawa, aby troszkę uprzykrzyć. Wiesz, że lubimy uprzykrzać życie dredziarzowi, no nie?
Poczekaj, może słyszeć, weź to zamknij.
No i chodzi o to, aby mu te dredy obciąć. Totalnie obciąć na zero. Wyobrażasz sobie go?
Na zero chcesz go obalić?
Wyobrażasz sobie jego wkurzenie?
Ale to już nie, to on jest dredziasty, no jak?
No wiem, ale wyobraź sobie, jak on by...
Ale nie, to już jest chamstwo, nie?
Czemu chamstwo? Dobry żart. Czy to byłoby kozackie? Dawaj, 100 koła, 100 koła. 100 tysięcy łapeczek w górę i robimy to, proszę cię, zgódź się na to. Dawaj, 100 tysięcy łapek.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
No dawaj. Widzowie, 100 tysięcy łapek, piszcie w komentarzach, namówcie go, bo to będzie grube. Mówię ci. Wyobrażasz sobie, co on zrobi wtedy?
No nie wiem, to jest za grube, nie?
Będzie kozak, będzie kozak.
To jest za grube, nie?
Będzie kozak, mówię ci.
A nie zrobisz mi zooma, prawda?
I co? Zrobiłem ci zooma, no.
Zooma, no.
Będzie i ładnie? Ja sądzę, że... To jest...
No, on powie, że nie.
O Jezu, szofer.
A czyja to zasługa?
To ty poprawiasz tylko, tak?
Przepraszam bardzo.
Znaczy ja poprawiam i jeszcze później mam jakąś niespodziankę mieć robioną, tak?
Ty zawsze powiesz, że mi będzie brzydko. Nawet jakby było mi ładnie, to ty powiesz, że brzydko.
Nie, no po prostu ty zawsze brzydko, ładnie, znaczy brzydko, ładnie, oczywiście, że ładnie zawsze wyglądasz.
Ale zobacz, jaki ham się z niego zrobił, nie?
Jaki cham, ja zawsze tak. Taki byłem.
Nie, z tobą zawsze jest chamem. On całe życie jest chamem.
Zobaczymy, aż ty się pofarbujesz. Ja tego się nie mogę doczekać. <laughs>
Kamuś, a ciebie też tak piekła głowa przy rozjaśnianiu?
Tak, a znowu będzie mnie piekła, bo znowu musimy mi rozjaśnić to. A to do której nam zejdzie w ogóle to?
Nie wiem, a jaki już mam kolor?
Do trzeciej w nocy?
Są blond?
Teraz jaki masz kolor?
No.
Taki sraczkowaty, w ogóle patrz, jakie ładne niebo.
No jak zwykle, różowe.
Różowe? Ty, a czemu nikt sobie na różowo nie przefarbował?
No to weź ty na różowo.
Nie, ja mam lepszy kolor, mówię ci.
No w sumie Hubert ma troszkę takie różowe.
Zobaczysz, jak ja mam ładny, jaki będę mieć ładny kolor, naprawdę ładny.
To weź Wiolkę na różowo.
Wiolkę na różowo?
Ona jest niebieska.
Nie, Wiolka jest niebieska. Żeby pasowała do niego, bo będą parą.
Ale Hubert jest troszkę różowy teraz, nie?
Nie jesteś zazdrosny?
Że co?
Że oni będą parą razem?
Kto?
Bardzo mi się to podoba nawet.
Kto parą?
Dobra, powiedz mi, czy jesteś gotowy na przefarbowanie.
Jestem gotowy.
W każdym razie ja zaraz będę się farbować. Ty wyglądasz jak albinoska. Jakbyś uciekła z...
Bo ja ci to powiedziałam, że wyglądam jak albinoska.
Nie, nie powiedziałaś mi tego.
Powiedziałam ci przy schodach, patrz, wyglądam jak albinoska, dlatego to teraz powtórzyłeś i teraz nie kłam.
Ale ty serio, jak masz urodę taką czarnoskórej kobiety.
A ja chciałabym być czarna.
Chciałabyś być czarna?
Tak, chciałabym być murzynką, bo mi się murzynki podobają strasznie.
Słyszałeś, dredziarz?
Ej, wywaliłem pelerynę do śmieci.
To już jest twój finalny efekt? Nic się nie zmieniło, nadal jesteś brzydki.
Nie chciałem więcej, bo inne, te, które nie są pofarbowane, będą na inny kolor, ale to się dowiedzą w innym odcinku. Lubię trzymać widzów w niepewności.
No weź, jesteś obrzydliwy. <laughs> A co, jaszczur?
Mnie swędzi głowa i wypala mi chyba skórę.
Cierpi. Wiesz, jak on wygląda?
Kto? Jaszczur?
On ma tutaj takie prawie białe włosy, a tutaj na górze taki pomarańczowy kolor.
Idź go nagraj, kamuś.
Dobrze, co?
Ja pierdzielę, obrzydliwie wyglądasz, nie?
Nie, dobrze.
Nie no, obrzydliwie.
<laughs> No obrzydliwie.
Jak taki patus, nie? Któremu nie wyszło.
Ale jutro...
Nie wiem, jak to skomentować ogólnie, ale źle wyglądasz.
Bo są nieułożone.
Nie, po prostu musisz...
Ale przecież nie mam takiego koloru mieć, to jest rozjaśnione.
Wiadomo, dlatego mówię. Na przefarbowanie jest dobre.
Ty masz jajo, kurde, na głowie.
Dobra.
Przysięgam ci, masz jajo.
Dobra, na przefarbowanie ma dobre włosy, żeby przefarbować, tak?
No w życiu.
No jak? No przecież rozjaśnił, tak? Jak przefarbuje, będzie dobrze.
No ale to jest jajo jakieś, no w życiu odłóż jeszcze raz.
Ale dobrze, kolor się dobrze przyjmie, pamiętaj, tak?
Nie przyjmie się do czegoś takiego.
<laughs> Nie przyjmie się? Tak mówisz, że się nie przyjmie?
Kurczak. Jak robi kurczak?
Kogut. Ja nie wiem, jak robi kurczak.
No jak robi kurczak?
Ja nie wiem, kurczu, kurczu. KFC.
To co? Jaki to kolor?
Jaki kolor tu najbardziej pasuje?
Znaczy, jaki mam nałożyć, a nie jaki najbardziej pasuje.
<laughs> No w sumie do niego nic nie pasuje.
Miała być niespodzianka, czekam.
Kto jest brzydszy w ogóle, tak waszym zdaniem? Szofer czy dredziarz?
Myślę, że kamerzysta.
Brzydszy, no?
No dredziarz, oczywiste chyba, nie?
Jestem piękny.
W ogóle co to za pytanie, kto jest brzydszy? Może byś się spytał, kto jest ładniejszy, a nie kto jest brzydszy. Od tego może byś zaczął, a nie od razu z grubej rury, od razu negatywna atmosfera, negatywna rozmowa.
No właśnie, tak negatywnie od razu.
Dałabyś mu buzi na odcinek?
A może dam mu nie buzi?
Ale jak on się cieszy, patrz jak on się przygląda. Jaki Alvaro. Narcyz.
Narcyz.
Daj jej buzi, daj jej buzi, ona na to czeka.
Patrzę, czy
Zobacz, zobacz, jak jest rozgrzana. Jak kostka lodu w zamrażalce.
Ja nie wiem, do kogo on mówi.
Jak się na ciebie patrzy. Przeszywa cię wzrokiem.
A ty się dobrze czujesz?
Aha. Czy myślisz, że oni do siebie pasują? Ja uważam, że tak. Piszcie w komentarzach, czy oni do siebie pasują. Jezu, jak mnie zaskoczyła! Powiem ci, że pieką mnie strasznie.
Pieką?
No pieką, no głowa mnie, znaczy nie włosy, głowa mnie piecze. Po prostu piecze mnie.
Jakby ciągle drapie, nie?
No tak, tak, to jest jakieś dziwne, bo jak byłem u fryzjera, to tak nie było.
Wiesz co, weź sobie rękawiczkę tak jak ja i sobie możesz drapać.
Nie, nie dotknę tego, ale te to mi się rozjaśniają te u góry masakrycznie, a te jeszcze stoją, nie?
No bo przy końcówkach, no bo tam masz ciemniejsze włosy, dlatego i będzie się to dłużej robiło.
Ale mi teraz niebieskie oczy widać w tym. No dobrze to wygląda. Mi akurat tak, aż tak nie spieprzyliście. Znaczy ty nie spieprzyłaś, aż tak.
Wygląda ci tak samo we dwójkę.
Podziękuj mi chociaż.
Dziękuję. Dziękuję, że mi nie spieprzyłaś, tak jak jemu.
Nie spieprzyłam mu włosów.
No zniszczyłaś mu.
Przecież jeszcze koloru nie ma.
Jak się czujesz, że masz zniszczone włosy?
A czemu zniszczone?
No okropnie wyglądasz.
No ale przecież jeszcze mam nie pofarbowane.
To ci nic nie da.
Jak nic nie da.
Dawaj żarty.
Wiolka zmienia tak samo szybko kolor włosów jak partnerów.
To ty mi dobierasz tych wszystkich partnerów non stop.
No co ty?
No tak, to ty. Ty mnie każesz.
A to jest Arielki? <laughs> Montażysta, weź to pokaż. <laughs> Pokaż.
Co ty pokazałeś?
Przecież, ale to nawet kurde podobny charakter. No, to jest prawda, nie? To jest prawda, ale to nawet nie chodzi o wygląd, nie? Znowu kombinujesz z tą kamerą, podchodzisz.
Co kombinuję?
Odejdź, odejdź ode mnie, odejdź!
Dredziarz! Prawda, że dredziarz wygląda najgorzej?
Wyglądasz źle i weź te łapy, weź te łapy, odejdź.
Dredziarz wyglądasz najgorzej ze wszystkich. Spieprzyłeś totalnie, totalnie, totalnie wyglądasz tragicznie.
Ja nie chciałem mieć całych czerwonych włosów.
Tragicznie.
Zamawiam inne kolorki.
Tragicznie. Dredziarz, prawda?
Tragicznie, kurde, trzymasz kamerę.
Tak, bo nie chciał dać pofarbować wszystkich dreadów, tylko nie wiem, 5 na krzyż.
Jakie 5 na krzyż.
Co dobrze wygląda, nie?
O Jezu, jaszczurka!
Patrz.
Co?
Podobnie, co?
Bliźniaki.
W sensie, że z Quebo?
No.
No raczej nie.
To była moja inspiracja moja.
To inspiracja twoja?
To, tak samo, tak samo. Jutro się obetniemy, będzie gitara.
Moim zdaniem jesteście za bardzo jednolici.
Tak jest.
W sensie? Jednolici?
W sensie, że ja będę miał kolorowe włosy, a wy macie tylko ty masz cały łeb prawy, będziesz miał on zielony.
Ale czemu zdradzasz kolor w ogóle przed?
A, no bo i tak już pokażę.
No dobra, jesteś głupi, dobra.
No ja miałem mieć szary, a mam jakiś rudy blond, co to ma być?
U ciebie? Ale no to pretensje mieli tylko do swojej dziewczyny, no.
Że słucham?
Ona się farbowała.
No a... <laughs>
No nie jest źle, ale no,
Wiecie co, naprawdę.
Ale mnie dobrze pofarbowała,
dużego efektu nie ma.
Nie.
ja się cieszę, ja jestem zadowolony z efektu.
Ja po prostu teraz się czuję naprawdę urażona.
Ale to on się do ciebie sapie, nie ja.
No nie, to ty powiedziałeś, że ma się do mnie przysapać.
Nie, ja mówię, że jestem zadowolony ze swojego efektu,
Ja tutaj taką robotę odstrzeliłam,
Nie, tylko
ale jemu się nie podoba.
a słowa uznania nawet nie
mówię, ja miałem mieć jakąś platynę albo
Dobra,
dostanę.
szary, a wyszedł jakiś rudy, no.
stop! Po zakończeniu się pospinacie, dobrze?
Przepraszam, tutaj ten.
Pięknie farbowałaś,
Tutaj dwie fryzjerki
I mi się
Oliwka.
superowe, kurde.
podoba, mi się podoba.
Mi się podoba.
Szapoba, fajnie zafarbowane. Ja nie wiem, co ty się czepiasz.
Ale dlaczego ty się do niej... Znaczy, inaczej, ja ciebie wysłałem na nią, ale to tak...
Bo ty zawsze wszystkich podpuszczasz i po prostu wprowadzasz nerwową atmosferę.
Jak podpuszczam? Ja nikogo nie podpuściłem. Dobra.
Para! Uuu,
Weź przestań.
Wydaje mi się, że to podejrzanie wygląda.
Kończ!
Myślicie, że podejrzanie?
To zgapił ode mnie kolor.
Ona ma inny kolor włosów, tak?
Dlaczego? No właśnie.
Jak ma inny?
Ja mam jasno-niebieski, on ma ciemny.
W sumie jak Joker też, nie? Jak Joker.
No, ale mi się...
Inny kolor, inny.
I on ma ich mniej, a ja mam ich więcej.
Ona kompletnie inny kolor ma.
Kompletnie? No co ty?
<laughs> Jak
Tak.
No nie widzisz?
takie same są.
Ta identyczne.
Inny.
Nie, ale chłopacy są daltonistami, jesteś
Inny.
Identyczne.
daltonistą, nie widzisz, że...
Prawda identyczne.
No, ostatnio ciemniejsze.
Ale to dlatego, że ma przyczepku głowy i po prostu mu to przyciemnia.
Nieprawda. Dlaczego zgapiłeś ode mnie kolor
Oczywiście, że prawda.
Nie zgapiłem.
włosów? Ty masz jakiś problem do mnie?
Przecież on miał pierwszy, jak zgapił od ciebie.
Ja już miałem w grudniu niebieski.
Jak ja miałam?
Ale no jak teraz do jaszczurki nie będziesz pasować?
No jak nie?
Ale ja nie chcę do nikogo pasować!
Pasują do siebie. Właśnie wiesz, o co chodzi?
Dobra, kończ ma tutaj kamerę, pokażemy ciebie.
Odwrotności do siebie pasują.
Nie, nie. Daj buzi, dasz?
Pokażemy,
Nie dasz? No dobra, okej.
No tak.
To szoferku co?
No to jest ten fioletowy brzydki, nie?
Teraz masz nową dziewczynę.
Pod światło jak się...
Zobacz.
Zostaw mnie.
Ale ty jesteś brzydki.
Mam jedną dziewczynę.
Boże, dobra.
Mam jedną, jedyną dziewczynę.
A to możesz mieć dwie. Zobacz, możesz
Ale jesteś
Nie, mam jedną, jedyną.
mieć dwie. Ona też ma dużo chłopaków, ona też ma dużo
obrzydliwy, kamerzysta.
Wy
Ale ja mam
chłopaków.
się nie
mało dziewczyn, mam jedną.
Ale ona naprawdę ma dużo chłopaków.
wyróżniacie, wy się łączycie.
No ma jaszczura
Łączycie się włosami.
Bo ty mnie łączysz ze wszystkimi.
tylko.
Ja?
Nie, wy się włosami łączycie.
Pierw z nim, potem z nim i nagle z nim.
Ja nie!
To ty nie
Dobra, ona się tłumaczy, zakończ odcinek.
Ja wyglądam cudownie, mi się bardzo podoba moja fryzura.
jesteś obrzydliwy.
Dziewczyny tutaj odwaliły kawał dobrej roboty, także jeżeli dotrwałeś do końca, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole. I cóż, widzimy się w następnym odcinku, bo na jutrzejszy dzień on ogarnął barbera. Mam nadzieję, że ten barber jest w miarę ogarnięty, że nie wpieprzy nam totalnie fryzur.
Tak, zetnij się, tak, tak.
W każdym razie naprawiamy tą fryzurę, bo ta fryzura nie wygląda zbyt dobrze, a szczególnie on nie wygląda zbyt dobrze.
Tobie.
I w ogóle weź ogól ten koper.
No nie, no bo ja nie mam gdzie, no gdzie mam?
Ogolimy koperek.
Gdzie mam do fryzjera iść? Też chcę się dofryzjerować.
Ogólnie to ty też powinieneś się zgolić, ale masz maskę i oszukujesz.
Ale ja się zgoliłem.
Wiecie, jaką on ma brodę pod tym?
Właśnie, takie krzary
Właśnie, wiecie jak wygląda obrzydliwie?
Takie krzary. Do zobaczenia.
trzymetrowe.